Siemano, ja jestem Turbo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w sumie pokażę wam miejscówkę do zlotu, która odbędzie się w następną sobotę o godzinie 20:30. To będzie nocna jazda po San Andreas. Tutaj się spotkamy, pokażemy swoje furki. Do wygrania będzie ponad 10 tysięcy. No i co? Lokalizację już znacie, jest to obok w sumie spawnu LS. Przepraszam za moją aktywność, ale w sumie nie mamy, jak widać, zbytnio siana nawet, żeby coś nagrywać, ale w najbliższych dniach pojawi się parę odcinków. No i w sumie znów wrócimy z praktycznie daily, no bo daily nie dam rady zrobić, bo nie mam po prostu takiego budżetu. A wracając do eventu, no to będą pytanka, będzie konkurs na top 3 pojazdy z wizuala, osiągów i w ogóle będzie konwój. W sumie macie tutaj post na ekranie i w opisie będziecie również mieli. No i co? Bardzo Was serdecznie zapraszam. IP, forum, Discord macie w opisie. Dzięki za oglądanie i siemano.